To były takie czasy, takiego nazwijmy pionierskie, tak, dzikiego zachodu. Tak.
Pewne terminy pewnie jeszcze do dzisiaj wszystkich drażnią, jak żeśmy wymyślili jarzmo testowe.
Mam nadzieję, że fan, organizatorzy mają taki sam, jak, my, jak myśmy mieli.
Grzesiek jak zawsze jest profesjonalistą, wszystko jest dopięte na ostatni guzik, jakby z naszej strony. Zawsze zdarzają się jakieś fakapy.
Wszystko się udaje, nie mogę powiedzieć, że się coś nie udało. Wszystko się udało, jest świetnie.
To były te czasy, co nie było w ogóle tematu jeszcze jakości oprogramowania, a jak coś chciało się znaleźć w internecie na, ten, na temat testowania, no to ewidentnie to nie było po polsku. I, i na tej konferencji żeśmy się spotkali, okazało się, że parę osób ma podobny pomysł i tego samego dnia jeszcze stwierdziliśmy, że trzeba by mieć te piętnaście osób, co by oficjalnie można było założyć stowarzyszenie. I tak stowarzyszenie powstało. I faktycznie, no teraz jak patrzę na tę konferencję, no to jestem dumna strasznie, bo to tak wygląda profesjonalnie. Na początku nie wyglądało to tak profesjonalnie, nie oszukujmy się. Dużo.
Profesjonalnie, chłe, chłe. Myśmy właśnie wspominali, jak była pierwsza, jak wyglądały pierwsze dwie. Pierwsza była jeszcze, była bardzo duża. Z siedemdziesiąt osób nas było, nie?
Tak.
W Zegrzu w hotelu pięćset, jeżeli kojarzycie tak.
osiemnaście lat temu, prawda?
To było dziewiętnaście lat.
To był rok circa dwa tysiące piąty. Sponsorem i jedynym w zasadzie wystawcą wtedy był I B M. Na kon-, konferencja zgromadziła około czterdziestu osób. No, konferencję jakoś trzeba było nazwać. W tamtych latach słowo warez, nie wiem czy ono jeszcze funkcjonuje w slangu informatycznym, oznaczało nielegalne oprogramowanie. Jakby się ściągało się warezy. No ja nie ściągałem oczywiście, nie? Tylko wiem od kolegów, że, że ściągali warezy. Było o testowaniu, było o narzędziach I B M, oczywiście mega legalnych narzędziach, e, I B M-owskich, ale tak jako taki drobny żart, drobne odwrócenie tego, co, e, co się tam działo, no to zostało nazwane test warez.
Zaczynaliśmy w dosyć skromnych warunkach i tam było genialnie. Lekko wilgotnawe pokoje, w których spaliśmy i małe salki konferencyjne gdzieś na obrzeżach Warszawy. Teraz jak myślę o tych kolejnych edycjach, tych luksusowych hotelach, promie, na którym swego czasu płynęliśmy do Szwecji, to myślę sobie, że może my też staliśmy się trochę bardziej wygodni i już chcemy trochę więcej tego luksusu po tych wszystkich latach, jak jeździmy po tych konferencjach, ale merytorycznie pod kątem networkingu właśnie to jest stabilne. Tutaj się nic nie zmienia. Tutaj ciągle przyjeżdża się po to, żeby spotkać ludzi, których się jeszcze do tej pory nie spotkało i przybić piątkę z tymi, których się już zna.
Największym wyzwaniem dla nas jest przede wszystkim przeżyć na każdej konferencji. To jest największe, najtrudniejsze wyzwanie.
Hasło tegorocznej agendy? To the point. Dlaczego? Brakuje mi czasami mięsa, brakuje mi faktycznie ciekawostek. Patrząc na różne agendy, na różne prelekcje, na różne meetupy i też <laughs> nawet artykuły w internecie, brakuje mi po prostu tego czegoś, byśmy byli konkretni. Nasi uczestnicy chcą stąd wyjść z wiedzą, z inspiracją do swojego dalszego działania i pracy na przykład jako tester.
Największy Testwarez do tej pory miał niecałe sześćset osób. Dzisiaj możemy oficjalnie powiedzieć, że to jest największy Testwarez ever.
Bijemy rekordy.
It struck me the moment I walked through the door. It was, you know, the moment you came in, you felt like you were in a big, um, important and prestigious conference. Starting to walk through the corridors and hearing the, the excitement and the atmosphere building right from registration all the way through to, to the start of the keynote, for us, for me, that was, you know, you started to feel the energy immediately. And I think for me, being a presenter and able to present this morning, um, that energy has continued. I see the energy continuing through lunch. People are networking, talking, Polish, English, there's, there's plenty of nationalities here.
Ja mam taką filozofię, że jak jadę na konferencję i wyniosę jedną rzecz do zastosowania dla siebie, to jestem zadowolony. A tutaj z wczorajszych konferencji to mam wynotowaną całą kartkę A cztery rzeczy, które wyjdę i będę stosował. Tak? Po pierwsze rzeczy związane ze sztuczną inteligencją, prompt engineering, nie, Sławka Radzymińskiego. Po drugie storytelling Basi Kozioł, no mega sprawa i super zrobiona. Odgrywanie scenek przez Monikę i, i Michała też. No i oczywiście R P G. Na sam koniec, tak, trafił się taki temat bardzo ładnie, tak wyciszający i, i kończący dzień.
Ja zawsze wynoszę niedosyt. Jakby co by się nie działo na tej konferencji, zawsze na początek jest taka duża spina i nerwy, żeby to wszystko się udało. W tym roku jestem pierwszy raz gościem, więc teoretycznie powinien mieć dużo wolnego czasu. W praktyce nie widziałem żadnej prelekcji od początku do końca, jeszcze.
Ta wczorajsza prezentacja Beaty Olszewskiej, która mówiła o naszym mózgu. I ja jej mówiłam, że to nie było normalne, żeby ponad sto osób na sali wstało i wykonywało z nią fizyczne ćwiczenia, które też nie były łatwe, bo ona chciała tam pokazać, jak mózg działa. No i to są takie obszary, gdzie musimy zobaczyć, że to nie jest tak tylko, że ktoś to ma, nie ma, tylko takie rzeczy trzeba się uczyć i szkolić i wyjść trochę poza tą branżę I T, bo Beata nie pracuje w tej branży i ona właśnie pokazała, że możemy szerzej szukać tych informacji i uczyć się.
Tutaj lubimy być, dlatego że to jest konferencja z otwartymi ludźmi. Ja dużo, dużo latam po świecie, po różnych konferencjach, opowiadam o hakowaniu chmury, gdzie się tylko da. I na TestWarez jestem pierwszy raz i muszę przyznać, że w tym roku to jest najlepsza moja konferencja, dlatego że z tymi ludźmi można porozmawiać o wszystkim. Przychodzą, pytają, poruszają różne tematy, które ich interesują.
Co jest w tym pięknego, podobnie jak w, w sytuacji, kiedy prowadzę szkolenia, to są osoby, które przyszły tu w konkretnym celu. Czyli one tak naprawdę to, to nie są ludzie z łapanki, tylko, wybaczcie kolokwializm, tylko tak naprawdę oni chcą się rozwijać i ja też tak naprawdę będąc tutaj też chcę słuchać tych prelekcji, rozwijać się, też chcę dać coś od siebie, znów jakby idąc um, tym swoim celem. I to jest taka fajna chemia, takie fajne flow.
I tak jak wczoraj prowadziłam mój panel, ja na sali miałam ludzi, którzy przyszli z zupełnie innych firm, mają zupełnie inne doświadczenie, mają zupełnie inną ilość doświadczenia takiego zawodowego i przychodzą się podzielić tą wiedzą. I to jest coś, co jest wspaniałe.
Ja mam tutaj okazję spotkać ludzi z zupełnie innych światów, zupełnie innych projektów, ludzi, którzy robią rzeczy podobne do mnie, ludzi, którzy są moją konkurencją i wymieniamy doświadczenia. To jest największa wartość tego wydarzenia. To jest możliwość rozmowy z drugim człowiekiem, który pracuje w podobnym obszarze, ale może robić inne rzeczy niż ty.
It's almost eighteen, nineteen years since we know each other. Uh, of course, it, during this time, many people changed and I see new faces now. But during the years, uh, as I said, we've made a very good relationship, not only on a personal level, but also on a on organizational level, and we're helping each other in different dimensions, like, for example, between uh, TestWarez and C T E S conferences, we're helping each other, we uh, exchange speakers, we exchange uh, uh, ideas about uh, how we adjust the program and, and stuff. And also on the board level, we're helping each other in the area of certification, like uh, helping each other with questions, like this exam, that exam.
Ale wydaje mi się, że chyba jednak atmosfera tutaj e, robi swoje i wszyscy troszeczkę pracujemy na ten wspólny sukces, bo to też jest tak, że no my jako organizatorzy wkładamy ileś wysiłku, ale bez uczestników ta konferencja też by się nie odbyła, więc jakby jeżeli oni przyjadą i faktycznie się z nami dobrze bawią, no to wszyscy są zadowoleni wtedy.
To, jak mamy świetny zespół, świetnie zgrany zespół ludzi, jak mamy wszystko tu się dzieje, to po prostu z takimi ludźmi chce się pracować. Tak jak mamy czasem w projektach ludzi, z którymi chce się pracować, za których się pójdzie, zmieni się praca nawet. Tak samo tutaj to są ludzie, którzy dają frajdę, z którymi po prostu chce się wszystko robić.
Dla mnie ludzie i wyjątkowi ludzie. To jest coś nie do przecenienia i to jest jakby clue. Wszystko inne było konsekwencją tego, żeśmy się spotkali w dobrym czasie, w fenomenalnym towarzystwie. To jest dla mnie, to zostanie na zawsze.